Sześć. Dzisiaj sobie postrzelamy. Zaczynamy od beretty. Beretta sześć milimetrów, kulki polimerowe. Dobra. To teraz bierzemy coś, z czego strzelał brudny Harry, Dan Wesson. Niestety tylko sześciostrzałowy. To też była kulka polimerowa. To teraz bierzemy C P dziewięćdziesiąt dziewięć z kapsułą C O dwa na kulki stalowe cztery i pół milimetra. To by było tyle. To teraz bierzemy snajperkę lidera. Już jest załadowana. Tak. Dolny naciąg, jeden strzał. No a teraz sobie odbijemy to, że tak niepojemne były te magazynki. I sobie postrzelamy z M P pięć A dwa na kulki polimerowe. Magazynek pięćdziesiąt kulek. Tak. Drugie pięćdziesiąt kulek wystrzelamy serią.
Tak. Mamy jeszcze jedno. Jeden magazynek. dwieście pięćdziesiąt kulek. I teraz można strzelać dłużej. Pod warunkiem, że się naciągnie sprężyny. Taka wpadka. Ten magazynek ma to do siebie, że niestety trzeba naciągać.